Cześć! Dziś mam dla Was coś zupełnie innego. Jest to Bitwa Warszawska od Zielonej Sowy. Jak wiecie, ja gier wojennych tak naprawdę nie znam zbyt wiele i nigdy zbyt wiele gier wojennych u nas na stole nie lądowało. Ostatnio jednak przyszło do nas Undaunted i o tym już były też osobne filmiki i to poruszało zupełnie inną wojnę, zupełnie inny temat. Wszystko z reguły dzieje się w okolicach II wojny światowej, bo była ona jednak większa i chyba bardziej się rzuciła nam w oczy. Ale co tutaj z naszą Polską? Co z tą Bitwą Warszawską? Cud nad Wisłą. Ja z historii dobra nie jestem, więc jak tutaj popełnię jakąś gafę, walcie śmiało w komentarzach, ja nie jestem historykiem, nigdy z historii nie byłam dobra, trójka to była moja najwyższa ocena z historii, także ale może to właśnie jest gra dla mnie, może to właśnie jest coś, co pomoże mi w jakiś sposób z tą polską historią tutaj się zmóc. Bitwa Warszawska rozstrzygnęła ona wojnę polsko-bolszewicką i więcej tak naprawdę o tym nie wiem. Jeżeli miałabym wymienić jakieś osoby, które w tej bitwie brały udział, które były podczas tej wojny polsko-bolszewickiej gdzieś tam, to pewnie byłby to Stalin, Piłsudski i to chyba tyle. Grając w Bitwę Warszawską na pewno nauczycie się więcej nazwisk i na pewno przybliżę Wam to trochę historię tego, co tam się wydarzyło. Tak samo tutaj w naszej książeczce z zasadami na końcu mamy wyjaśnioną bitwę i opisane wszystkie wydarzenia, także to jest bardzo pomocne, jeżeli ten okres historyczny Was interesuje, jeżeli to jest coś, może o czym nie wiecie zbyt wiele, to to jest bardzo fajny dodatek, ale do gry. Bitwa Warszawska to jest gra moim zdaniem najlepiej chodząca na dwie osoby. Można grać w 3 lub 4, ale to wtedy nie ma już tego samego takiego feelu jak właśnie dwuosobówka. W Bitwie Warszawskiej naparzamy wojska polskie i wojska rosyjskie między sobą i chcemy wygrać. Jest to takie przeciąganie liny właśnie w klimacie wojny. Cała rozgrywka dzieje się na kilku frontach i zagrywamy karty w naszej kolejce, aby nasze wojska między tymi frontami przemieszczać i na końcu tury rozgrywać wszystkie bitwy. Osoba, która wygra więcej bitew, dostaje punkt, a osoba, która wygra bitwę na froncie, który w tym momencie ma żółtą kostkę, dostaje również kolejny punkt. I pierwsza osoba, która zdobędzie 7 punktów, wygrywa grę. Bitwa Warszawska jest przemyślana. Ma sens. Talie są różne, one są asymetryczne, ponieważ no tak jak oczywiście to było w historii, w rzeczywistości, nie były te wojska takie same, nie mieliśmy dostępu do tych samych zasobów, także to jest akurat duży, duży plus. I wydaje mi się, że mimo tego, że są asymetryczne, to są zbalansowane, ale niestety jest to gra dość losowa i ta dawka losowości mnie tutaj bardzo, bardzo uwiera, bo jak na grę strategiczną, gdzie musimy myśleć o tym, jakie karty zagrywamy, gdzie przesuwamy jakie wojska, które karty może sobie zostawić na następną turę, a które karty zagrać, żeby dostać poparcie ludu i dostać jakieś bonusy na początek następnej tury. To w tym wszystkim jest tyle losowości, że na przykład było kilka rozgrywek i to już kilka rozgrywek, to nie jest oczywiście po pierwszej rozgrywce, gdzie moja ręka startowa nie miała żadnych wojsk, a Matt rozpoczął z chyba 4 kartami, które podawały mu po 2 oddziały. Kolejna moja ręka znów jeden oddział, jedna karta wojska, Matt kolejne 3. Także bardzo trudno mi to zrozumieć, jak ja mam w ten sposób wygrać, kiedy przez pierwsze kilka rund ja mam 1 czy 2 oddziały wojska na tej mapie. Mimo że tak, zaczynamy z 3 oddziałami każdy, no ale wiadomo, po tych bitwach te oddziały gdzieś tam jednak się wykruszają. Tylko te z pierwszej linii frontu, drugi front zostaje tam, gdzie jest. Ale drugi front ma limit. Nie możemy sobie wrzucać ile chcemy naszych oddziałów, ale ma on limit. Normalnie są to 3 oddziały, a w zależności od tego, jakiego zagramy dowódcę, tych oddziałów może być tam więcej. No i o ile ta gra jest naprawdę fajnie zrobiona, bo jest to dość duże pudełko, jak na Zieloną Sowę, oczywiście oni robią w większości gry dla dzieci w małych pudełkach, a tutaj mamy większe pudełko, tak samo jak było Śladami Phileasa Fogga na przykład, jest to większe pudełko, większa gra. To muszę przyznać, że jednak ta losowość tutaj mi bardzo, bardzo uwiera do tego stopnia, że ja nie wiem, czy ja będę jeszcze w tę grę grała. To nie jest gra dla wszystkich zdecydowanie. Tak, ona ma trochę tekstu na kartach, ale jest to na tyle proste, zasady są na tyle łatwe, że tak jak jest wiek 10+, to dziesięciolatek powinien ogarnąć tę grę bez żadnego problemu, ale ja też mam taki zawsze problem z wypisywaniem wieku na pudełkach, bo każde dziecko jest inne, więc nie wiadomo, ale ta gra ma dość proste zasady. Jest przy tym spora dawka kombinowania, ale też nie jest jakby przytłaczająca, więc 10 lat myślę, że jak najbardziej tak. Rozgrywka 45 do 90 minut, nam to zajęło pewnie pół godziny na rozgrywkę, także jeżeli wiecie już, co robicie, jeżeli poznacie te zasady, to gra się dość szybko. Problem miałam z instrukcją, bo jest tego sporo. Ta instrukcja jest dość obszerna, jak na właśnie gry Zielonej Sowy, do której jestem przyzwyczajona do małych instrukcji. To nie jest może ona bardzo intuicyjna. Ona jest napisana ok, dowiecie się wszystkiego, czego chcecie z tej instrukcji, ale trzeba będzie ją przeczytać pewnie ze 2 razy, bo no, nie uważam, że to nie jest to najlepsza instrukcja, jaką czytałam. Jakość wszystkiego jest ok, plansza jest ok jakości, karty są ok, ja tutaj się nie spodziewam nie wiadomo czego. Mamy mepelki, mamy planszetki gracza tekturowe, także naprawdę to jest wszystko, wszystko ok. Czasowo, tak jak mówię, to jest na dwie osoby nam to zajęło 30 minut, pewnie więcej osób, jeżeli gracie, jest więcej decyzji do podejmowania, trzeba się naradzić, ale nadal uważam, że jest to gra stricte dwuosobowa. Mimo że można grać do 4 graczy, ja bym nie grała w trójkę zdecydowanie, w czwórkę raczej też nie, ja bym w to grała tylko i wyłącznie we dwójkę, tak jak właśnie się gra na przykład w Undaunted. Podoba mi się to, że rzeczywiście można się tutaj sporo o tej bitwie dowiedzieć, chociażby z instrukcji. Fajnie, że za każdym razem tutaj wszystko na tej planszy, co się dzieje, będzie inne, bo no nigdy nie było tak, że nam się wydawało, że jedno wojsko jest mocniejsze od drugiego.
Przez tę właśnie losowość i ilość tych kart w tej grze, no jednak dodaje to tej regrywalności, bo za każdym razem będziemy mieli inne karty, za każdym razem trzeba będzie troszkę inną strategię przyjąć, także to jest bardzo fajne. Ale no niektórym, tak jak mi na przykład, ta losowość może bardzo przeszkadzać. Także jeżeli Wam losowość nie przeszkadza, jeżeli interesuje Was ta tematyka, to Bitwa Warszawska to jest bardzo fajny pomysł na grę właśnie teraz w 100. rocznicę. Wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo, bardzo fajna tematyka, bo mało, mało o tym tak naprawdę jest, a przecież to jest nasza historia, więc trzeba to też szerzyć. Wiem, że wychodzi kolejna gra Bitwa Warszawska od IPN-u i no zobaczymy, jak to się będzie miało do tej gry, bo chciałabym mieć je, żeby je porównać, zobaczymy, jak to tutaj nam wyjdzie, ale wydaje mi się, że jeżeli gracie z dziećmi, bo to jest jednak gra bardziej skierowana raczej do tych właśnie, do tego młodszego końca odbiorców, jeżeli gracie właśnie z 10-12-latkami, którzy może mają trudniejszy czas zaznajomienia się z historią, którzy może nie lubią historii. Mi się wydaje, że to jest takie bardzo właśnie fajne podejście do tego, żeby te historie gdzieś tam w nich może zamiłowanie do historii obudzić, albo żeby chociaż zapamiętali kilka faktów z tego okresu, tudzież nawet popatrzyli się na tę mapę, może to im coś tutaj <laughs> da. Także no, nie jest to świetna gra, ale jest to dobra gra. Jest to gra, w którą na pewno poleciłabym właśnie do grania z takimi młodszymi nastolatkami, ze starszymi dziećmi. I jak najbardziej mówię, to jest gra dwuosobowa moim zdaniem, mimo że można grać w 3 lub 4 osoby, to jednak dwuosobowo to mi się wydaje, że wychodzi najlepiej. Także Michał Sieńko zrobił bardzo dobrą robotę, jeżeli o to chodzi, a Paweł Kurowski zrobił świetne grafiki. Jeżeli podoba Wam się to, co robię, to zasubskrybujcie, zostawcie komentarz, a jeżeli nie, to wiecie, co z tym zrobić. Na razie.